O, hej, cześć! Co wy tutaj robicie? Ale jak już tutaj jesteście, to mam dla was dzisiaj odcinek, żeby trochę porozmawiać o small talk. I po pierwsze, jak się mówi small talk po polsku? Małe rozmówki? Mała rozmowa? Ale chciałem nagrać ten filmik przez to, że wiem, że dla was czasami small talk może być coś trudnego. I ogólnie powiem tak, że small talk może być trudne dla wszystkich. Szczególnie jak to nie jest twój pierwszy język, ale powiem tak, że nawet w Stanach niektórzy ludzie mają problemy z small talk, ale myślę, że bardziej jesteśmy e, przyzwyczajeni do, do tego, że po prostu się rozmawia z ludźmi i może w Polsce tak nie jest. Może w Polsce e, ludzie, wiesz, nie mają tego small talk i myślę, że ogólnie Polacy nie są przyzwyczajeni do tego, że się rozmawia z ludźmi, których nie znasz. Jak zacząłem pracować z Polakami, to byłem po prostu zaskoczony, że bardzo często oni mówili, co, co ja mam powiedzieć, jak ktoś powie how are you, albo what's up, albo how's it going, oni tak nie wiedzieli, co zrobić. Oni tak uh, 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 good. Uh, uh. To był taki szok dla mnie, tak co się dzieje w Polsce, czy ludzie ze sobą nie rozmawiają? A potem później przeczytałem taką książkę, to jest ciekawa książka, się nazywa Shortcuts to Poland, a możecie ją sprawdzić, jest po angielsku oczywiście. I ta kobieta, która napisała tą książkę, to jest ze Stanów i ona mówiła, że jedna różnica między Polakami i Amerykanami jest, że Amerykanie rozmawiają z wszystkimi, a Polacy nie są tacy otwarci, ale pewnie już o tym wiecie. Ale też napisała, że ogólnie Polacy nie zadawają sobie pytania, jak dopiero się spotykają przez pierwszy raz. W Stanach to jest normalne dla nas, jak spotkamy kogoś nowego, że od razu się uśmiechamy, się przedstawiamy, rozmawiamy z nimi, żeby oni się czuli tak jak e, komfortowi z nami. Ogólnie, nie każdy oczywiście. I, i zawsze dla nas jest ważne, żeby zadawać pytania. Przez to, że mieszkałem w Polsce, ja się nauczyłem, że to jest dziwne dla Polaków. I ona to napisała w książkach tak samo, że my, jako Amerykanie, będziemy zadawać pytania, które są bardziej takie może osobiste dla, dla Polaków, że skąd jesteś, gdzie twoi rodzice mieszkają, czy masz e, rodzeństwo, gdzie oni mieszkają, co robisz jako pracę, co oni robią, po prostu cokolwiek. My po prostu zadajemy dużo pytań i to jest normalne, że jak pytamy kogoś, hej, skąd jesteś, albo gdzie twoi rodzice mieszkają, to oni ci powiedzą i potem jest normalne, żeby zadać to samo pytanie. To jak ja powiem, hej, gdzie się wychowałeś, I ktoś powie, a w Lublinie, to wtedy jest normalne. Ja, ja oczekuję, że oni zapytają, a ty, gdzie ty się wychowałeś? I potem ja im powiem. Ja myślę, że Amerykanie tylko myślą o siebie. Że on, to jest najważniejsze dla nich. To jak oni pytają, hej, skąd jesteś, albo co robisz, to oni to pytają, bo oni chcą, żebyś ty ich zapytał albo zapytała to samo. I bardzo szybko się dowiesz prawie wszystko o Amerykanach, jak, jak ich spotkasz. Okej, może nie wszystko, ale bardzo dużo. I w tej książce ta kobieta napisała, że w Polsce to Polacy tak nie robią. I dla nich to jest, oni się czują tak jak, nie wiem, jakby K G B ich złapali i oni tak, powiedz nam, jak masz na imię, gdzie twoja rodzina mieszka? Psz. Nie wiem, czy to jest prawda, możecie napisać w komentarzach, <laughs> ale to było śmieszne dla mnie. I ona napisała, że Polacy, jak, jak się tak dobrze nie znają, to jeden sposób, żeby się poznać bardziej, zamiast zadawać pytania, to oni po prostu wypowiadają się na jakiś temat, że nie zadawają pytania, tylko po prostu coś mówią, może jakiś fakt, albo on napisała, że często Polacy tak się zbliżają albo tworzą relacje jakieś bliższe przez narzekanie. Nie wiem, czy to jest prawda. Możecie napisać w komentarzach, czy, czy to jest normalne dla was, że spotkasz kogoś nowego i tak, ugh, chujowa pogoda, co? I oni tak, no, mega chujowa, piąteczka. Pff. Nie wiem, czy to jest prawda. Jest mi trudno uwierzyć, że cały kraj po prostu narzeka cały czas. To jest niemożliwe dla mnie, ale możecie napisać w komentarzach, co wy myślicie. I oczywiście Amerykanie też narzekają, ale nie jak kogoś spotykają przez pierwszy raz. To powiem tak, że ogólnie small talk jest proste. Jak ktoś mówi how are you, to możesz mówić co chcesz. Możesz powiedzieć yeah, good, albo chillin'. Wiesz, to po prostu znaczy, że relaksuje się albo coś takiego. Ale jak będziecie się spotykać z Amerykanami, to wiesz, to będzie bardzo proste dla was, bo oni będą wam zadawać pytania, możecie odpowiedzieć na te pytania, ale nie bądźcie tacy, że wiesz, oni powiedzą, hej, gdzie się wychowałeś? A ty tak, w Kielcach. Okej, nie róbcie tego. Po prostu powiedzcie im i, i, i coś jeszcze powiedzcie, że o, wychowałem się w Kielcach i to jest takie miasto, miasto tutaj i możesz im coś o tym powiedzieć i, i po prostu zacząć gadać o tym. I możesz zmienić to. Możesz po prostu to wziąć i zmienić jak chcesz, ale To jest bardzo łatwe, że jak oni będą zadawać pytania, możecie odpowiedzieć, coś jeszcze trochę powiedzieć i potem możecie zadać to same pytanie. Oni chcą, żebyś ich zapytał albo zapytała, hashtag MeToo. Dlatego oni zadają te pytanie, żebyś ty ich zapytali to samo. Pamiętam, jak przyjeżdżałem do Polski i spotykałem nowych ludzi i zacząłem z nimi rozmawiać. O, i to jest ciekawe, że w Stanach mówimy nowych ludzi, to meet new people albo to make new friends, a w Polsce to jest tak jak rozmawiać z jakąś obcą osobą. Uuu, okej? Jest taka różnica w tym. Dla nas to jest normalne, żeby rozmawiać z obcymi ludźmi, z, z nowymi ludźmi raczej. My chcemy ich poznać, my chcemy im zadać pięćdziesiąt pytań, ok? I wy musicie to samo robić. To jest bardzo proste. Słuchajcie, co oni mówią, słuchajcie, jakie pytania oni zadają i potem możecie ich zapytać to samo. Bo jak ja przyjechałem do Polski i ja tak próbowałem robić, to było okropne. My to robimy, my zadajemy te pytania, żeby pokazać, wow, uważam, że jesteś interesujący. Chcę więcej o tobie wiedzieć. To jest sposób, żeby pokazać im, że ty uważasz, że oni są wartościowi i chcesz więcej coś o nich wiedzieć. I wiem, że może dla Polaków nie patrzycie na to. I, i ja się to nauczyłem w taki bardzo trudny sposób. Przez pierwszy rok w Polsce po prostu mi się wydawało, że ludzie uważali, że ja jestem bezwartościowy, bo oni w ogóle nie pytali mnie, nie zadawali żadnych pytań. Że ja zadawałem jakieś pytanie, oni tak krępowali się, tak czemu on chce wiedzieć? Ugh. I potem odpowiadali tak bardzo krótko. Nie wiem, czemu Polacy są tacy dziwnie prywatni. Wiesz, słyszałem, że nawet w Starbucksie nie chcecie im dać wasze imiona. Wiesz, ile ludzi mi powiedzieli, że jak oni pytają, jak masz na imię w Starbucksie, to oni kłamią. I na przykład, jak nie wiem, mają na imię Tomek, to mówią, że mają na imię Zbyszek albo coś takiego. Czemu? Co wy myślicie, że oni zrobią z imionem Tomek? Przecież każdy Polak ma na imię Tomek, tak pięćdziesiąt procent pewnie, nie wiem. I co, co oni, co oni z tym zrobią? Co, co ty jesteś James Bond? Że musisz kłamać? Co ty myślisz, że jak niechcący im powiesz, że masz na imię Tomek, to będziesz musiał ich zabić? Okej, mało cappuccino, coś jeszcze? Nie, to wszystko. A jak masz na imię? E, Tomek? E, nie, znaczy Zbyszek. Ech. To nie możecie się tak zachowywać, jak rozmawiacie z native'ami, szczególnie z Amerykanami. To jest bardzo dziwne. Ale też oczywiście wiem, że jest też taka sprawa, że Polacy się wstydzą i martwią się, że ktoś będzie ich oceniał. A My o tym nie myślimy w Stanach, wiesz, jako Amerykanie dla nas jest normalne, że ludzie rozmawiają z akcentem przez to, że mieszkamy w Stanach. Wiesz, ile akcentów jest w Stanach? E, od ludzi, którzy są Amerykanami i też mamy mnóstwo imigrantów i każdy, nie, i nie tylko w Stanach, ale cały świat mówi po angielsku. To jest normalne, że ludzie mają akcent i to jest normalne, że ludzie popełniają błędy. To nie musicie się o tym martwić. Oni nawet tego o tym nie będą myśleć. Jak nie będziecie rozmawiać z Amerykanami w ogóle, jak nie będziecie zadawać pytania, jak nie będziecie cokolwiek mówić, nawet jak będziecie mówić źle, to Amerykanie będą myśleć, że wy ich nie lubicie. Obiecuję wam, że to jest prawda. Jak nic nie będziecie mówić, to oni będą się czuć jak gówno. Amerykanie muszą mieć waszą uwagę. Musicie z nimi rozmawiać, dużo odpowiadać na ich pytanie i nie tylko jedno słowo, ale cały akapit musisz im odpowiedzieć, ok? O czymkolwiek. Ich to nie obchodzi, po prostu gadaj z nimi. Oni tak dużo gadają i nie zapomnij zadawać pytania. I wtedy oni będą gadać. To jest bardzo proste. Po prostu zadawajcie dużo pytań i słuchajcie, co oni mówią. I róbcie tak, aha, wow, cool. I tylko tyle. To wystarczy. To jest small talk. Amerykanie tak dużo gadają, że oni nie mogą się doczekać, żeby gadać. Oni nie mogą się doczekać, dopóki o, jest ich kolej, żeby gadać o siebie. To mam nadzieję, że to trochę pomoże. Tak jak mówiłem, small talk jest proste. Po prostu odpowiadajcie na ich pytania tak dobrze, nie tylko tak trochę, i wtedy zadawajcie to same pytanie. I tylko tyle, to wystarczy. To jak wam się podobał dzisiejszy odcinek, to dajcie kciuka do góry. Oczywiście subskrybujcie, napiszcie w komentarzach i do następnego razu. Cześć!